Cześć, witamy w YANMAR Centrum. Dzisiaj malutki test porównawczy. Choć czy on porównawczy, czy on możliwościowy. Ostatnio pokazywaliśmy Wam ten oto ładunek, czyli 1040 kg, krąg o masie wskazanej właśnie przeze mnie i o wymiarach 1500 średnica, 600 wysokość, 15 cm ścianka. Proszę zwróćcie uwagę na różnicę, jeśli chodzi o zasięg, jeśli chodzi o podawanie. Vio57 z ciężką głowicą RT60. Ta głowica założona jest poprzez dodatkowe szybkozłącze na kanapkę, a więc tutaj mamy, słuchajcie, obciążenie łączne około 1,5 tony. RT60 to tak 350 do 400 kg prawie waży ta głowica. Zobaczcie, jak ta maszyna sobie radzi, jaki mamy zasięg roboczy. Tego nie muszę Wam pokazywać bardziej. To, co każdego interesuje, rozładunek z samochodu, podejście, zdjęcie, stabilność boczna. Przy cięższym materiale tą głowicę możemy z maszyny wypiąć. Mamy ją na szybkozłączu, więc jeśli mamy coś cięższego, to bez problemu wypniemy to sobie. No i zasięg podania. Tu chyba nic dodać, nic ująć. Rotobox HKS-u. To, co Was interesuje, z zasięgą sobie spokojnie podniesie wszystko.
A czemu na początku powiedziałem, że test będzie porównawczy? To tu przyczyn było kilka dla tej naszej porównawczości. Dlaczego miało być porównawczo? No miało być właśnie dlatego. Vio57, tym razem Steelwrist X06. Pamiętajmy, stalowe łańcuchy, klepki, okratowanie. Ta maszyna jest dużo cięższa, ale głowica jest na jednym siłowniku, jest bardziej kompaktowa. Michał Mazurek nam się trochę nabiega. Jak widzicie, on chce to zrobić uczciwie, czyli tak samo jak na poprzedniej maszynie. Mógł sobie grzecznie zahaczyć chwytakiem i nawet nikt by się nie zorientował, że coś jest inaczej. Tona, tutaj głowica nie jest na kanapkę, więc nie zdejmujemy jej szybko, na przykład do zmarzliny, do młota, żeby oszczędzić, czy tam do szalunków. Mamy ją na sztywno. Jest dużo lżejsza, dużo krótsza, więc mniej kradnie siły na ramieniu, ale niestety musimy przyznać, że jest też delikatniejsza, łatwiej uszkodzić siłownik. Gdybym miał kopać w przyłączach, to ja jednak wybrałbym tą głowicę. Natomiast to, co nas interesowało, to jest udźwig, to jest ile poda na boku. A pytanie do Was, którą faktycznie byście wybrali? Tona na boku z rotorem, w praktyce maksymalny zasięg. To jest Vio57. Maszyna troszeczkę inna niż wszystko inne na rynku. A wybór, cóż, wybór należy jak zwykle do Was.
Więc który rotor? Jak widzicie, w praktyce maksymalne pozycje. To wszystko nic dla tej maszyny nie znaczy. Taki podstawowy udźwig roboczy. Z reguły lubimy, gdy nasz sprzęt potrafi więcej. Udźwig, rozładunek, załadunek. To, co każdego interesuje, to jest właśnie to, zasięgi boczne. Chyba nic więcej nie muszę wam mówić. Vio57, jedna z najlepszych koparek klasy 5-6 ton na rynku. Jeśli nie w tej konfiguracji najlepsza. Zapraszamy ponownie. Te testy robimy specjalnie dla was, żebyście wiedzieli, czego oczekiwać po naszym sprzęcie.